Zapomniałem kliknąć nagrywania. Ja pierdzielę, Days Gone. O kurde, rozwalam hordę tam, gdzie jest ten punkt Nero. Mm. <laughs> Tak się pośpieszyłem, że zapomniałem. Mm, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Tam nie wiem, się nagra, nie wiem, tam z dwie trzy minuty to będzie dobrze. Ciekawe, czy to jest coś jest. Coś musi jeszcze być. No szlag by cię! No i fajnie. Yy... Nie udało się nagrać od początku tej całej ganianki z nimi, ale mam nadzieję, że zostanie mi to wybaczone. Yy, najwyżej ten, yy, tą hordę wrzucę razem z inną, tam nie wiem, tam yy, siedem minut czy coś tam yy, trwało nagranie. W razie co na tym to wrzucę. No tak, bo tu nie ma co wrzucać, tam dwie trzy minuty filmik. A w sumie to jak nie wrzucę, to wrzucę, a jak nie, to tak i o. Tu jest...
A Nero beacon. <laughs> Inside the mine.
No. Się popisali, co?
Yeah, a Nero injector. Let's see if it still works.
No oczywiście, że zdrowie.
Ah, well, was feeling a little under the weather.
Doc, what the hell are we doing?
Widzę, goście nie zdążyli wyjść.
Freaks in here.
Infected, not freaks. Keep your voice down. Jesus. Yes, I see them. They're why we're here.
They're starting to move, Doc. They're starting to...
What, what, what are you talking about? They're hibernating. This time of day, let me work.
No, Doc, Doc, just
God damn it. I almost shit.
O, wow. O, ale nieprzyjemne mieli spotkanie, widzę.
Now, that's a hard way to learn that you don't want to wake up a horde.
Słyszę, widzę.
Jesus Christ.
Tak. <laughs> Kiepski sposób, no. O, Deacon, kurde. Sarkazm. Nie na miejscu. Widocznie musieli to zobaczyć na własne oczy. Albo poczuć na własnej skórze, jak to mówi. Czy się nie mówi. Nie wiem, co się mówi. <clears throat> I znowu mnie przysusza. Dobra. E, trzy minuty. No akurat będzie do tamtego filmiku, to tam dwie hordy. I teraz lecimy na kolejną hordę i co? Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Hej.